Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Zaczynamy dzisiejszy temat dla reportera w studiu Leszek Wspaniały. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I zapraszamy drogich słuchaczy do telefonowania i zgłaszania tematów, które wymagają waszym zdaniem, drodzy słuchacze, interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego 726 114 114.
My będziemy starać się interweniować. Oczywiście dzwonicie z całego Zagłębia Miedziowego, drodzy słuchacze, do 9:45 wspólnie z Kasią Prałat i Dzik jesteśmy do waszej dyspozycji. Natomiast no, ciekawy jestem, z jakimi tematami dzisiaj będziecie do nas dzwonić. Na pewno ciekawych tematów nie zabraknie dzisiaj na antenie Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Ja dzisiaj miałem o poranku okazję gościć bardzo miłą, młodą osobę w studiu. O tym za chwileczkę, bo teraz telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, droga 292, ja ostatnio zgłaszałam tu taką dziurę koło Rakarni, jakby jechać od strony Huty.
Mhm. Tak.
W tej chwili droga 292, dwa pasy tutaj, jak jest to skrzyżowanie na obwodnicę, na Kopernik, naprzeciwko Milany, przed strażą są takie dziury na dwóch pasach, masakra, sito.
Mhm. No to będziemy zgłaszać. Dziękujemy za tę informację.
Dobrze, dziękuję.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Dziury wracają, bo wróciły przymrozki, opady, tak więc asfalt się kruszy, niestety. Nie tylko w tym miejscu. Wczoraj mieliśmy zgłoszenia z innych rejonów Głogowa, między innymi ulica Polna, plac Jana z Głogowa, to akurat ja sam zauważyłem. Będziemy dopytywać, czy jest jeszcze szansa, żeby przed nadejściem tej prawdziwej zimy te ubytki w drogach naprawić, tak zwane łatanie cząstkowe.
A jak prawdziwa zima nie nadejdzie?
To <laughs> trzeba wierzyć w to, że uda się coś porobić. Taką mam nadzieję.
Mamy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Słuchamy, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanie. Zaginęła mi papuga. Jakby coś można było wiedzieć. Ona była widziana na Koperniku. Nimfa taka czerwona. Mój numer telefonu 697 332 697.
697 332 697.
697.
I kiedy panu zaginęła?
No tydzień, miesiąc temu, ale ona tam jest co chwilę widoczna i co pojadę, to już jej nie ma.
Mhm. Czyli jak ktoś ją zobaczy, ma do pana po prostu zatelefonować, gdzie
Uciekinierka.
Tak, jakby można było, to byłoby super.
jest. Dobrze. Dobrze, okej. Miejmy nadzieję, że dziękujemy, do usłyszenia, że mieszkańcy będą mieli to na uwadze.
Dziękuję. Do widzenia.
Jeśli zauważycie papugę, no to ten numer telefonu mamy zapisany 697 332 697.
Bardzo ważna informacja dla tych, którzy wahają się, trochę taką przyczajkę robią, zarejestrować się w bazie DKMS-u i być potencjalnym dawcą szpiku, czy nie być. No to jeśli zdecydowaliście się już, no to do przyszłego czwartku, do 30 listopada rejestrację potencjalnych dawców <clears throat> prowadzą uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego w Głogowie. Dziś miałem okazję gościć w studiu Amelię Kijowską, uczennicę klasy trzeciej, która dziś w naszych serwisach Radia Elka Zagłębia Miedziowego będzie mówić o szczegółach i zachęcać osoby pełnoletnie, jeśli chcą być w tej bazie danych potencjalnych dawców szpiku, to do tego, aby się zarejestrować. Trwa to chwilę, wypełnienie formularza, potem pobranie wymazu i przesłanie patyczków do fundacji, do siedziby DKMS-u. Od poniedziałku do piątku od 9:30 do 13:30 taka rejestracja na parterze budynku drugiego ogólniaka przy ulicy Daszyńskiego trwa w Głogowie, tak więc jeśli tylko macie taką sposobność i się zdecydowaliście, no to zapraszamy i zachęcamy.
Gorąco namawiamy, jak najbardziej. 21 minut mamy po godzinie 9. Temat dla reportera 726 114 114. Temat drogowy się pojawił na początku w pierwszym telefonie. Spodziewam się, że być może więcej tego rodzaju zgłoszeń będzie w naszej audycji. No jeśli chodzi o tę zimę, to ona już w ten weekend ma się pojawić w naszym regionie. Może to nie będzie jakaś sroga zima, ale widzę w prognozach opady śniegu, w nocy przymrozki. No i właściwie tak do końca listopada i do jeszcze początek grudnia to pod znakiem, no właśnie, w nocy na pewno przymrozków, a niekiedy nawet ten śnieg ma jednak się pojawiać w naszym regionie, więc mocno liczymy na drogowców.
Pytanie tylko, ile tego śniegu w sobotę spadnie, bo widzę faktycznie w prognozach szanse na te opady oceniane przez synoptyków na 45%. O poranku -1, w dzień +2. Pytanie, czy zdąży stopnieć, czy nie, bo już w kolejnych opadach ma być, w kolejnych dniach ma być pochmurno. Jeden dzień słoneczny, ale bez opadów, ale temperatury już zdecydowanie w nocy -4, -5, w dzień około 0 czy -1, no to trzeba... Ci, którzy jeszcze opon na zimowe nie zmienili, no to zachęcamy, to już chyba ostatni dzwonek, żeby to zrobić.
Chyba tak. No i następny weekend tu na chwilę obecną w prognozach większej ilości śniegu podane, więc zobaczymy. Może jednak częściej takie widoki będą za oknami jak wczoraj, bo dzisiaj to nie wiem, chyba już zniknął ten śnieg. Jeszcze o poranku można było gdzieniegdzie zobaczyć. To znaczy wczesnym rankiem, takim bardzo wczesnym, to jeszcze był dostrzegalny, a teraz to
Ten wiatr też spowodował i ocieplenie, że chyba zniknął ten śnieg. Takie mam przeczucie.
możliwe, że tak.
O coś chciałem mówić. Aha, bo mówisz, że śniegi w przyszłe weekendy, tak? Czyli mówisz drugi, trzeci na przykład przed Mikołajkami.
Mhm.
No to jest taka, powiem wam szczerze, tradycja, że jak bieg mikołajkowy charytatywny we Wschowie się odbywa, on w tym roku zaplanowany jest na 3 grudnia, to zazwyczaj biegamy po śniegu. I tak jak mówisz, jeśli prognozy się sprawdzą, to no nie, ale bliziutko, ale bliziutko.
Wschowa to nie Zagłębie Miedziowe. Bliziutko, bliziutko, ale czasami jest tak, że jednak ta pogoda może się różnić i na przykład w Lubinie może nie być śniegu w tym dniu, a Poza regionem może być. I odwrotnie.
Ile razy było tak, jak jechałem na przykład na mecz do Polkowic czy do Lubina, z Głogowa wyjazd czysto, w Jerzmanowej napadało śniegu, a w Polkowicach znowu czysto.
Bywa i tak, a teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy. Bardzo prosimy ściszyć radio albo odejść gdzieś od radioodbiornika, najlepiej do drugiego pomieszczenia. Będzie nam o wiele łatwiej porozmawiać. Dzień dobry, witamy i jaki temat zgłaszamy?
Może teraz będzie słychać już.
O, dobrze, teraz fantastycznie. Słuchamy.
No, ja bym chciał, byście mi wytłumaczyli, bo słucham dzisiaj w radiu, że powiat głogowski obchodzi 25-lecie. I ja nie wiem, co to znaczy, bo ja mam 80 lat i od kiedy pamiętam, to powiat głogowski był. I co oni obchodzą? Jakie to 25-lecie? Czego?
Istnienia powiatu.
To istnienie, no, a to powiat istniał. Od czasów, ja mam 80 lat i od małego dziecka pamiętam, że powiat był. Wytłumaczy mi ktoś coś tak lepiej?
Tak, zapytamy dzisiaj pana starosta i wytłumaczymy.
No, bo ja dzwoniłem do starostwa, to tam też nikt nie wiedział.
No to będziemy w takim razie doprecyzować informację.
No, bo co? No, jak się mogę później dowiedzieć, dzwonicie do mnie?
No, <laughs> albo jutro w audycji odpowiemy.
Dobra, fajno, to ja jutro będę słuchał.
Świetnie.
Dziękujemy ślicznie, do usłyszenia.
Do usłyszenia, serdecznie pozdrawiamy. 726 114 114, drodzy słuchacze, zachęcamy, dzwońcie, telefonujcie i zgłaszajcie tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Kolejna osoba już dzwoni. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, ja już odpowiadam temu panu, to jest 20-lecie Radia Elka.
A to jest inna uroczystość, inny jubileusz, ale to prawda, że jest 20-lecie Radia Elka Zagłębia Miedziowego.
Zupełnie co innego.
Dziękujemy za ten telefon. Oczywiście i przypominam, że na profilu na Facebooku Radio Elka Zagłębia Miedziowego też trwa konkurs i jeszcze tylko dziś do godziny 15 czekamy na zgłoszenia i na opowieści i na wspomnienia związane z naszą stacją. Atrakcyjne nagrody czekają. Wszystkie szczegóły na naszym profilu na Facebooku.
No a tak już gwoli ścisłości, mocą wprowadzonej w życie 1 stycznia 1999 roku reformy administracyjnej państwowej przywrócony został szczebel administracyjny powiatów jako jednostek samorządowych i tu o to chodzi, jeśli chodzi o jednostkę samorządu terytorialnego. Dlatego w ten sposób świętowane jest 25-lecie powiatu, bo to, że powiat czy wcześniej województwo istniało, to wszyscy doskonale sobie z tego zdajemy sprawę. Natomiast jeśli chodzi o reformę administracyjną, no to 1 stycznia 1999 roku, stąd 25-lecie i obchody właśnie dziś. Te obchody o godzinie 12 w Miejskim Ośrodku Kultury i połączone będą z obchodami Dnia Edukacji Narodowej.
Czyli świętować będą też nauczyciele i pracownicy administracyjni szkół podległych powiatowi głogowskiemu.
726 114 114, drodzy słuchacze, czekamy na kolejne telefony, kolejne zgłoszenia, tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego, a może kwiaty i motyle chcecie wysyłać, bo może macie dobre wieści, może któryś z tematów już ma swój szczęśliwy finał. Sprawa, którą zgłaszaliście, być może jest już pozytywnie zakończona. No to zachęcamy, zapraszamy, przypominamy, że są też takie możliwości jak kwiaty i motyle.
Tak. Zachęcamy Was, drodzy słuchacze, do telefonowania. Takie mam dziwne przeczucie, że kwiatów i motyli się dzisiaj nie doczekamy, ale doczekamy się kolejnych ciekawych tematów, na co oczywiście bardzo mocno liczymy. Odwiedzacie portal regionu miedziowe.pl i zerkacie, co tam ciekawego dla Was przygotowaliśmy, chociażby galeria zdjęć z wczorajszych, może nie tyle obchodów, co odznaczania honorowych krwiodawców w teatrze imienia Andreasa Gryphiusa. Uroczystość sprawnie, szybko przeprowadzona, zakończona występami Głogowskiej Rewii Graffiti. I właśnie zdjęcia z tejże gali możecie zobaczyć. 35 honorowych krwiodawców z Głogowa i okolic odznaczonych dlatego, że oddali minimum 20 litrów krwi, a rekordzista z odznaczanych wczoraj już ponad, czy blisko 46 litrów. Brawo, brawo, jeszcze raz brawo. A przypominamy też o jutrzejszej akcji zbiórki krwi, która wstępnie była zaplanowana na parkingu w Krwiobusie przy Galerii Glogowie, ale z racji tego, że autobus uległ awarii, no to trzeba było tą akcję przenieść do stacji krwiodawstwa i krwiolecznictwa w Głogowskim Szpitalu. Przypomnę, mieści się ona na parterze po prawej stronie od głównego wejścia i tam jutro od godziny 13 do 16 każdy chętny będzie mógł zdać krew. Przy okazji w akcję włączają się m.in. służby mundurowe, służba więzienna, policja, straż pożarna, wojsko, a harcerze będą pomagać rozdysponowywać, rozdawać, częstować wojskową grochówką. Tak więc zapraszamy i zachęcamy. Jutro zbiórka krwi w Głogowie od 13 do 16 w stacji krwiodawstwa przy szpitalu na Kościuszki.
Do udziału bardzo, bardzo namawiamy. Kontynuujemy dzisiejszy temat dla reportera. Przypominam, w studiu Leszek Wspaniały, który zbiera od was wszelkie tematy, sprawy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Zapraszamy 726 114 114.
Tak, nie byłbym sobą, gdybym nie zaprosił na najbliższe wydarzenia sportowe, które w regionie będą się wydarzać, a te począwszy od jutra do wtorku włącznie będzie ich naprawdę Bardzo, bardzo dużo. Myślę, że fani stęsknieni piłki nożnej na pewno czekają na jutrzejszy mecz Fortuna pierwszej ligi na Wita Stwosza w Głogowie, bowiem była przerwa na mecze reprezentacji, a teraz wracają rozgrywki ligowe i jutro o godzinie 18 piłkarze Chrobrego zmierzą się z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Rywal bardzo trudny, a statystyki zdecydowanie przemawiają właśnie za rywalem. Za chwileczkę sobie te statystyki odnajdę, oczywiście w oczekiwaniu na wasze telefony.
Teraz kolejna osoba już do nas dzwoni. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. A ja chciałem zgłosić takie sytuacje. Nieświecące lampy. To jest Polko, jakbyśmy jechali od Rudnej, wjeżdżając w prawo jest, znaczy w prawo jest do Zieloną Górę, do Polkowic, w lewo jest, znaczy a prosto jest na Sobin, na ten wiadukt.
Tak.
Po prawej stronie od Rudnej jakby się jechało, tam 8 lamp w ogóle nie świeci, a po drugiej stronie od strony CPN jest oświetlone.
No to dziwne, że po jednej świecą, po drugiej nie świecą, prawda?
Tak.
Dobrze, mamy zanotowane, będziemy to zgłaszać.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję ślicznie, do usłyszenia. No i proszę bardzo, jak nie dziury w drogach, to nieświecące latarnie uliczne. No i mamy zgłoszenie, bardzo dziękujemy. Czekając na kolejne telefony 726 114 114, wspominałem o jutrzejszym spotkaniu Chrobrego z Podbeskidziem. No to historia tej rywalizacji jest zdecydowanie na korzyść drużyny Podbeskidzia, bowiem zwyciężali 11-krotnie, 4 mecze kończyły się remisem, a tylko raz Chrobry wygrał. Raz na 16 spotkań. Bilans bramkowy 9-30. Czy jutro ten bilans uda się poprawić? No to warto się przekonać na własne oczy, ale pamiętajcie, żeby się ciepło ubrać, bo to już jest taka pora, że sporty pod gołym niebem wymagają tego, żeby się dobrze ubrać. Może jakiś kocyk na trybuny, żeby nie było <laughs> za zimno, ale termos z herbatą zdecydowanie tak.
O, bardzo dobra opcja. I termos z herbatą.
I jutro o 18 właśnie na ten mecz piłkarzy zapraszamy. Teraz, Kasiu, ty może co nieco o popołudniach, a potem ja wrócę do sportu, jak nie chcą nasi słuchacze dzwonić. Co ty na to?
Dobrze, po południu na pewno dzisiaj odwiedzi nas pani Bożena Rudzińska, bo będzie zapraszała na kolejny seans w ramach cyklu Kino Mocne. Zawsze to są ciekawe propozycje. Więc o czym tym razem się dowiemy z filmu, który będzie do obejrzenia w teatrze. W teatrze imienia Andreasa Gryphiusa. Tak, Kino Mocne ma seansę w teatrze, więc będziemy zapraszać i opowiadać, co też w ten weekend będzie do obejrzenia. Będziemy też w tym tygodniu rozmawiać o przygotowaniach do finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ekipa z Polkowic nas odwiedzi, to co prawda jutro, ale dowiecie się co nieco, jak idzie o zgłoszenia, bo właściwie wszystkie sztaby w naszym regionie poszukują wolontariuszy, więc my też zachęcamy do udziału. Jeśli macie ochotę pospacerować, zbierać pieniądze na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, no to jak najbardziej zachęcamy. Też już o tym przeczytacie u nas w portalu miedziowe.pl, zarówno sztab w Polkowicach i sztab w Głogowie też zachęca i zaprasza wszelkich wolontariuszy chętnych do działania. A więc o tym wszystkim już przeczytacie u nas w portalu miedziowe.pl. Odwiedzajcie, zachęcam do odwiedzin. Jest też jeszcze ciekawa informacja dla mieszkańców Lubina w związku z takim planem, by zachować w pamięci tych, którzy z uporem i poświęceniem wpisali się na trwałe w historię gminy Lubin, no to Ośrodek Kultury Gminy Lubin zachęca swoich mieszkańców do podzielenia się starymi fotografiami, które dokumentują pierwsze lata zasiedlania gminy od czasów powojennych do 1961 roku. Zostaną one pokazane podczas pierwszych gminnych obchodów Dnia Osadnika, który zaplanowano na 16 dzień marca 2024 roku i namawiamy, zachęcamy, drodzy słuchacze, te szczegóły znajdziecie u nas w portalu miedziowe.pl w artykule pod tytułem Zbierają stare fotografie. Na zegarze 24 minuty do godziny 10. Jeszcze trochę czasu mamy w temacie dla reportera, więc odwiedzajcie nasz portal miedziowe.pl. No i dzwońcie, zgłaszajcie jeszcze tematy, bo jeszcze na nie czekamy. 726 114 114.
Dobra informacja dla fanów piłki ręcznej w Głogowie, bowiem wczoraj w godzinach wieczornych KGHM Chrobry ogłosił transfer zawodnika, który wzmocni ekipę trenera Witaleja Nata na rozegraniu. Może 26-letni Maksim Strelnikow, ciekawe nazwisko, takie, że nastrzela dużo, narzuca w tym przypadku, a nie nastrzela, bo to piłka ręczna, a nie nożna. Przychodzi z węgierskiego Player Budapeszt, wcześniej grał między innymi w ZTR-ze Zaporoże, ale także w zespole Szwajcarii, a teraz wzmacnia ekipę na lewym rozegraniu, choć będzie też z tego, co czytamy w oficjalnym komunikacie, ważną rolę pełnił na środku defensywy. Z klubem związał się umową do końca sezonu 2025-2026 i kolejny zawodnik w kadrze na pewno się przyda, bowiem przypomnę, a myślę, że fani piłki ręcznej doskonale o tym wiedzą, że zawodnicy KGHM Chrobrego łączą w tym sezonie występy w Orlen Superlidze i w Lidze Europejskiej EHF-u, a najbliższe mecze już właśnie w niedzielę ligowy z MMTS-em Kwidzyn o godzinie 18, a we wtorek 28 listopada późno, bo o 20:45 starcie w Lidze Europejskiej ze Sportingiem Lizbona. Jakby komuś piłki ręcznej było mało, to w niedzielę o 16 w hali RTS-u może zobaczyć jedną z najlepszych drużyn na świecie, bowiem Zagłębie gościć będzie Industrię Kielce pod wodzą Talanta Dujszebajewa. Drużyna mistrzów kraju przyjedzie właśnie na ligowe spotkanie do lubińskiego RCS-u. 726 114 114. Czekamy, drodzy słuchacze, na wasze zgłoszenia, na wasze tematy. To już tylko niespełna 7 minut do zakończenia audycji. A pozostając przy sporcie, też wypada tutaj zaprosić na spotkanie ligowe Tauron pierwszej Ligi Siatkarzy. To w sobotę o godzinie 18 mecz KGHM SPS-u Chrobrego z Wisłą Proline Bydgoszcz. No, faworyci przyjeżdżają z Bydgoszczy. Fakt, że to środek tabeli, aktualnie 8. miejsce, no ale Niżej od Chrobrego aktualnie nikogo nie ma, bo Głogowianie zamykają ligową stawkę z dorobkiem 3 punktów. Czy w końcu zaczną punktować i piąć się w górę tabeli? Myślę, że warto im pomóc w tym, zasiadając na trybunach hali szkoły podstawowej numer 3, no i dopingować w starciu z ekipą z Bydgoszczy. Ten mecz w sobotę o godzinie 18.
Zachęcamy, zapraszamy. O spotkaniach sportowych też można przeczytać oczywiście u nas w portalu miedziowe.pl. Zaglądajcie do działu Nie Przegap, do zakładki Co, gdzie, kiedy. Tutaj odnajdujecie różnego rodzaju propozycje, również sportowe, również koncertowe, również kina w naszym regionie. Podpowiadają, jakie filmy aktualnie są grane, więc zapraszamy, zachęcamy, odwiedzajcie. No i przypominamy organizatorom wszelkiego rodzaju imprez w naszym regionie, że samodzielnie możecie umieścić tutaj informacje dotyczące imprezy, którą organizujecie. Klikacie zakładkę co, gdzie, kiedy, tutaj przycisk utwórz wydarzenie, wypełniacie formularz, no i bardzo proszę. I pojawia się informacja w naszym portalu. Zapraszamy, namawiamy, zachęcamy. No i zachęcamy cały czas do telefonowania, bo jeszcze 5 minut audycji pozostało. Skorzystajcie z tego, nie czekajcie do ostatniej chwili. 726 114 114.
A jak grudzień, to pewnie nie zabraknie wszelkiego rodzaju imprez mikołajkowych, około bożonarodzeniowych, na przykład koło gospodyń wiejskich Kluczowianki, a także sołectwo Klucze z gminy wiejskiej Głogów już teraz zapraszają na 9 grudnia na jarmark bożonarodzeniowy na terenie placu zabaw, terenu byłego placu zabaw właśnie w Kluczach, 9 grudnia o 15, a tam muzyka na żywo, wizyta świętego Mikołaja, świąteczne wypieki, potrawy, zimowa herbata, gorąca czekolada, rękodzieło i wiele innych atrakcji.
Tak.
Tak więc jeśli macie już gdzie sobie zapisać w kalendarzu, to 9 grudnia o 15 warto się w Kluczach, w podgłogowskich Kluczach pojawić, bo KGW Kluczowianki i sołectwo zapraszają właśnie na jarmark bożonarodzeniowy. Nie tylko w dużych miejscowościach, ale i w tych niewielkich naszych małych ojczyznach okazuje się, że też można coś ciekawego zorganizować. Jestem przekonany, że będzie pysznie i mikołajkowo właśnie w Kluczach 9 grudnia.
Dzień dobry. Niedawno przeczytałam w magazynie Lokatora, że spółdzielnia mieszkaniowa obchodzi 60-lecie. Artykuł, nie powiem, był ciekawy, tylko zabrakło mi informacji o początkach spółdzielni mieszkaniowej. Kto był założycielem? Czy Państwo wiecie może kto?
Nie, ale się dowiemy i postaramy się pani jutro odpowiedzieć na przykład.
Nie, nie, to ja wam powiem.
A, chyba że, to proszę bardzo. Pani była założycielem.
Założycielem spółdzielni mieszkaniowej był pan Gintrowski. Nie jestem pewna imienia, ale chyba Jerzy.
I członkami tego zarządu pierwszego to był pan Piotrowicz, Chładowski, Toboła. I pierwszy blok spółdzielczy, pewnie też nie wiecie, gdzie jest zlokalizowany.
No, za młodość na Heroda.
Otóż przy Alei Wolności 44-46. To bardziej ludzie kojarzą z ulicą Spółdzielczą, ale ten nasz blok należy do Alei Wolności. I wyobraźcie sobie, że z 60 rodzin, przepraszam, z 30 rodzin, jakie zamieszkały pierwszy ten blok, w tej chwili zostało tylko 9. W jednej klatce mieszka 6 rodzin, a w drugiej 3 rodziny. I w tej chwili jakoś się nic nie mówi o nas. Byłam zaskoczona, że przy takiej okazji władze spółdzielni nie pomyślały. Dlatego prosiłabym dla tych 9 rodzin przesłać kwiaty i motyle.
Zastanawiam się, dlaczego pani z tym tematem do spółdzielni mieszkaniowej nie zadzwoniła, że nie ujęli was w magazynie Lokatora.
Dziękuję.
Ale dobrze. Bardzo dziękujemy za ten telefon. Liczby, historia, ciekawostki na koniec i statystyki.
Ciekawostki na koniec naszej audycji. Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy w takim razie. Co kończymy, Kasiu, na dzisiaj?
Kończymy dzisiejszą audycję.
Zapraszamy na jutro na 9:15.
Zapraszamy na jutro. A kwiaty i motyle? Wysyłamy?
Wysyłamy.
No to na zakończenie. Bardzo dziękujemy wszystkim słuchaczom za dziś i zapraszamy jutro od 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.